Wielu z nas na jakimś etapie swojego życia, być może ty znajdujesz się teraz właśnie w takim momencie swojego życia, przez swoich rówieśników, przez swoje otoczenie jesteśmy odrzucani z powodu jakiejś dziwności. Niektórzy są trochę może szpetni, nie tak piękni jak pozostali, inni mają jakąś chorobę, która powoduje, że ludzie na nich niezbyt chętnie patrzą. Inni z kolei mają jakieś dziwne przekonania i głośno o tym mówią. Tak czy siak, z różnych powodów, niekiedy przez dłuższą część albo krótką, ale to jednak naszego życia jesteśmy traktowani przez otoczenie jak dziwolągi. No nie jest to przyjemny stan. Oczywiście chcielibyśmy być w centrum uwagi wszystkich, być lubianym i tak dalej, i tak dalej. Ale czy to, że ktoś ciebie traktuje jako dziwoląga, czy nawet ty sam zaczynasz siebie za takiego uważać, czy to jest sytuacja beznadziejna? Otóż nie. Jest proste rozwiązanie. Sięgnijmy do Biblii, Psalm siedemdziesiąty pierwszy, werset siódmy. Byłem jak dziwoląg dla wielu, lecz Tyś pewną ucieczką moją. Lecz, lecz Ty jesteś pewną dla mnie ucieczką. Dlaczego? No nie tylko dlatego, że Bóg jest potężny i tak dalej, i tak dalej. Ty jesteś ucieczką dla mnie, ponieważ to Ty powiedziałeś, że jestem, jestem coś warty. Dokładnie powiedziałeś, że jestem dużo warty. Że Ty tak mnie ukochałeś, że posłałeś swego jedynego Syna, aby umarł zamiast mnie. Ludzie mogą mnie uważać za dziwoląga, ale Ty uważasz mnie za kogoś niezwykle cennego. Dziękuję Ci i chwała Ci, mój kochany Boże.